Jak odczuwamy uwalnianie od duchów? No, bardzo często ludzie czują zimno. Takie zimno przechodzące przez kręgosłup, takie nieprzyjemne. Miałam przypadek taki, że dziewczyna mi powiedziała, zapytała mnie, czy te duchy to tańczą we mnie, czy o co chodzi, że one we mnie tańczą? Taka zdenerwowana była, że takie ruchy, ruchy w ciele, a potem, yy, a potem zobaczyłam, taką miała wizję, że tak jakby jedna osoba, jeden z tych duchów siedzi u niej na nerwie, taki zwinięty i, i, i płacze. No. Czy może być więcej duchów niż jeden? Oczywiście, że może być więcej. Jak chodzicie po cmentarzach, jak chodzicie po miejscach, gdzie yy, z jakiejś przyczyny te duchy są, bo na przykład tam zginęło ich ciało i tak dalej, to one będą wyłapywać po prostu możliwość nabrania energii i będą się przyczepiać do ludzi. Tak to wygląda, tak to jest po prostu stworzone, trzeba uważać.